Witam. Zaprezentuję dzisiaj koncepcję, która pozwala z pliku Excela utworzyć aplikację działającą jak każdy inny program. Pokażę to na przykładzie pliku służącego do ewidencji danych o współpracownikach. Do tego celu najczęściej tworzymy sobie tabelę, w której zapisujemy dane. Możemy tutaj oczywiście dodawać nowe wiersze, usuwać, modyfikować zapisy, a także filtrować. Jednak cały czas w takim układzie jest to tylko i wyłącznie jeden plik, do którego inne osoby mają ograniczony dostęp. Co możemy zatem zrobić? Otóż zamiast jednego pliku zastosujemy dwa. Jeden będzie stanowił bazę danych, w naszym przypadku będzie to plik baza osoby X L S X, drugi natomiast będzie służył do zapisywania i odczytywania danych. Ogólny schemat wygląda następująco. Na serwerze, gdzie mają dostęp wszyscy użytkownicy, umieszczamy plik bazowy. Natomiast każdy z użytkowników ma swój własny plik, za pomocą którego zapisuje dane do bazy oraz odczytuje z niej inne zapisy. Zobaczmy zatem, jak to działa w praktyce. Plik dla użytkownika jest skoroszytem składającym się z następujących arkuszy. Formularz. Tutaj wpisujemy dane dotyczące współpracowników. Lista. Jest to arkusz, gdzie mogę filtrować moją bazę danych. Jest jeszcze arkusz baza. Tutaj znajduje się tabela z danymi osób, która jest bezpośrednio podłączona do pliku bazowego. Przejdźmy zatem do arkusza lista i wykonajmy kilka podstawowych procedur. Pierwsza kwestia to filtrowanie. Jeśli wpiszę cokolwiek w polach żółtych, program automatycznie zwróci mi listę osób spełniającą zadane kryteria wyszukiwania. Po wpisaniu war wyświetlone zostaną osoby zamieszkałe w mieście zawierającym w nazwie słowo war. Jeśli teraz chciałbym dokonać modyfikacji zapisu, klikam dwa razy lewym przyciskiem myszy w dowolnym polu danej osoby. Program przeszedł automatycznie do arkusza formularz, gdzie mogę zmodyfikować dowolne pole. Załóżmy, że dopiszemy uwagi: lubi szybkie samochody. Co się dzieje, kiedy kliknę zapisz? Otóż program wykona następującą operację. Otworzy plik bazowy, w naszym przypadku jest to plik baza osoby X L S X. I teraz, jeśli dodałem nową osobę, wówczas dodaję na końcu listy. Jeśli natomiast wykonuję modyfikację, tak jak tutaj w tym przypadku, program zmodyfikuje odpowiedni wiersz w tabeli. Następnie moje makro zapisze i zamknie plik bazowy. Następnie powróci do mojego pliku, w którym się znajduję i odświeży tabelę z osobami. Następnie przejdzie do arkusza lista i odświeży listę. Zobaczmy, ile to będzie trwało.
Jest to cała operacja aktualizacji danych danej osoby. Dlaczego tak zrobiliśmy? Otóż każdą zmianę zapisujemy w jednym zewnętrznym pliku, do którego mają też dostęp inne osoby. Zauważmy, że plik bazowy był blokowany zaledwie przez ułamek sekundy w trakcie zapisu. Dlatego też każdy z użytkowników może pracować niezależnie na własnych plikach. Na tym polega cała idea wydzielenia bazy danych do pliku zewnętrznego. Jeśli połączymy taką koncepcję z procedurami napisanymi w V B A, uzyskujemy gotowy program. Zauważ, że w naszym pliku wszystkie operacje są wykonywane przez makra, nawet przejścia pomiędzy arkuszami. To nie tylko ułatwia pracę, ale także zabezpiecza nas przed pomyłkami. Na koniec dla zainteresowanych podam jeszcze kilka praktycz-, praktycznych wskazówek dotyczących technik, jakie zostały tutaj wykorzystane. Po pierwsze, w deweloperze możecie zobaczyć kody V B A, jakie zostały tutaj wykorzystane. W arkuszu lista wykorzystuję, wykorzystuję też filtr zaawansowany, który zwraca mi rekordy spełniające zadane kryteria. Wykorzystuję także zdarzenia. W naszym przypadku jest to zmiana zawartości komórki. Jeśli cokolwiek zmienię w komórkach odpowiadających poszczególnym parametrom, na przykład wpiszę sobie Z A R, program wykona procedurę filtrowania. Drugie zdarzenie, jakie tutaj wykorzystuję, to podwójne kliknięcie lewym przyciskiem myszy. Po takiej operacji program otwiera okno do edycji wybranej osoby. Tak wygląda w skrócie koncepcja tworzenia aplikacji z wydzieleniem baz danych. W praktyce, tworząc zaawansowane rozwiązania, do tworzenia baz danych wykorzystuję już gotowe bazy S Q L-a, na przykład SQLite albo S Q L Servera. W takich przypadkach Excel jest czymś w rodzaju wyświetlacza, ale działa identycznie jak w zaprezentowanej powyżej koncepcji. Zapisuje i odczytuje dane z baz zewnętrznych. W ten sposób masz otwartą drogę do tworzenia dowolnych aplikacji usprawniających zarządzanie Twoją firmą.